W tym filmie opowiemy, jak fotografować za pomocą teleskopu. Zapraszamy. Są dwie różne dziedziny astrofotografii. Pierwsza to fotografowanie ciał Układu Słonecznego, takich jak Słońce, Księżyc, planety i jasne komety. Druga to fotografowanie obiektów głębokiego nieba, takich jak mgławice, galaktyki i gromady gwiazd. W pierwszej części poradnika zajmiemy się zdjęciami Układu Słonecznego, gdyż jest to o wiele łatwiejsza dziedzina. Fotografią mgławic i galaktyk zajmiemy się w części drugiej.
Obiekty takie jak Księżyc, Słońce i planety są jasne, więc tu wystarczy najprostszy teleskop, aparat fotograficzny lub telefon komórkowy z aparatem, w których stosujemy takie same nastawy jak w ciągu dnia.
Teraz pokażę Państwu, że zdjęcia astronomiczne można zrobić nawet komórką. Tak wygląda adapter SteadyPix firmy Orion do fotografii telefonem komórkowym. Mocujemy go na okular naszego teleskopu. Może to być dowolny okular, na przykład taki, jaki dostaliśmy w zestawie z naszym teleskopem. Następnie umieszczamy w adapterze nasz telefon, tak aby jego obiektyw był dokładnie w jednej osi z okularem teleskopu. Uruchamiamy aparat w telefonie i regulujemy odległość telefonu od okularu, tak aby obraz wypełniał jak największą część ekranu. Po ustawieniu aparatu w odpowiedniej odległości od okularu regulujemy ostrość obrazu, kręcąc pokrętłami wyciągu okularowego.
Ze względu na ruch obrotowy Ziemi, obiekty na niebie przemieszczają się, co widać zwłaszcza przy dużych powiększeniach. Przez to Księżyc, Słońce i planety będą ciągle uciekały nam z kadru.
Za pomocą pokręteł mikroruchów ustawiamy teleskop w taki sposób, aby obserwowany obiekt był w centrum pola widzenia. Teraz możemy wykonać zdjęcie. Zdjęcia nieba można wykonać zwykłym aparatem cyfrowym typu kompakt. Do tego celu służy specjalny adapter, na przykład Baader MicroStage trzy. Montujemy go w analogiczny sposób, jak w przypadku adaptera do telefonów komórkowych. Ważne, aby nasz aparat posiadał gniazdo statywowe jedna czwarta cala. Następnie ustawiamy obiektyw aparatu dokładnie w osi okularu.
Należy pamiętać o wysuwającym się obiektywie w aparatach typu zoom i uwzględnić tę odległość przy okularze od teleskopu.
Po ustawieniu aparatu w odpowiedniej odległości od okularu regulujemy ostrość obrazu, kręcąc pokrętłami wyciągu kolorowego, po czym możemy przystąpić do wykonania zdjęcia.
Teraz coś dla posiadaczy lustrzanek cyfrowych. Tego typu aparaty szczególnie dobrze nadają się do zdjęć nieba. Do lustrzanki potrzebny jest adapter T dwa oraz specjalny gwint w wyciągu okularowym teleskopu. W niektórych teleskopach o krótkiej ogniskowej dla osiągnięcia najlepszych rezultatów w fotografii Księżyca i planet należy zastosować soczewkę Barlowa. Ja mam do dyspozycji soczewkę Vixen Barlow T, ale może to być także inny adapter z gwintem T dwa.
Soczewka Barlowa zwiększa powiększenie obrazu i jest polecana użytkownikom lustrzanek, chcącym tym sposobem robić zdjęcia przez teleskop o ogniskowej poniżej sześciuset milimetrów.
Z tego powodu najlepszymi teleskopami do fotografii Księżyca i planet są teleskopy o długiej ogniskowej, na przykład Skywatcher B K Max sto dwadzieścia siedem E Q trzy dwa, który nawet bez soczewki Barlowa daje świetne efekty. Jednak trzeba pamiętać, że im dłuższa ogniskowa, tym trudniej wykonać zdjęcie. Aby połączyć lustrzankę z teleskopem, wkręcamy T-ring w gwint wyciągu okularowego soczewki Barlowa. Następnie zdejmujemy obiektyw lustrzanki i podłączamy ją do adaptera T-ring wkręconego do Barlowa. Teraz możemy umieścić aparat z Barlowem w wyciągu teleskopu i zabezpieczyć, dokręcając śrubę dociskową, tak aby nie wypadł. Pozostaje nakierować nasz teleskop na obiekt i wyregulować ostrość, kręcąc pokrętłami wyciągu okularowego. Możemy już przystąpić do wykonania zdjęcia. W poprzedniej części zajmowaliśmy się fotografowaniem ciał Układu Słonecznego, takich jak Księżyc, Słońce i planety. Są to dość łatwe obiekty do fotografowania. W tej części zajmiemy się trudniejszymi obiektami, czyli fotografią mgławic i galaktyk.
Galaktyki, mgławice i gromady gwiazd nazywamy w świecie astronomii obiektami głębokiego nieba. Obiekty głębokiego nieba wymagają więcej niż podstawowego sprzętu oraz znajomości podstaw fotografii. Polecamy je tylko tym, którzy mają doświadczenie w robieniu zdjęć obiektów Układu Słonecznego. Obiekty głębokiego nieba mają małą jasność, więc trzeba stosować wysokie czułości i długie czasy naświetlania. Najlepsze rezultaty osiągniemy używając lustrzanek cyfrowych, które oprócz ustawień manualnych posiadają możliwość fotografii do plików R A W, do których używania gorąco namawiamy.
Skorzystamy teraz z teleskopu, o którym można powiedzieć, że jest pierwszym polecanym teleskopem do zdjęć obiektów głębokiego nieba. Skywatcher piętnaście zero siedemdziesiąt pięć E Q trzy dwa jest to teleskop zwierciadlany o dużej światłosile f przez pięć, która jest istotna w fotografii obiektów takich jak mgławice.
Teleskopy o dużej światłosile zbierają dużo światła w krótkim czasie, więc możemy skrócić czas naświetlania obiektu głębokiego nieba.
Ważnym elementem teleskopu do robienia zdjęć nieba jest jego montaż. Jest to tak zwany montaż paralaktyczny. Jego konstrukcja pozwala na podążanie za ruchem obrotowym nieba i precyzyjne śledzenie obiektów. Montaż paralaktyczny do celów fotografii koniecznie należy doposażyć w dwa następujące akcesoria. Pierwszym jest napęd co najmniej w jednej osi, która nazywa się osią rektascensji. Rolą napędu w osi rektascensji jest utrzymanie obiektu dokładnie w tym samym punkcie kadru. Drugim akcesorium jest lunetka biegunowa. Ten element optyczny umieszczony w montażu pozwoli dokładnie zgrać teleskop z osią obrotu, co jest ważne dla uzyskania ostrych zdjęć. Napęd montujemy na osi rektascensji, a lunetkę umieszczamy w głowicy montażu. Następnie ustawiamy teleskop tak, aby oś rektascensji wskazywała gwiazdę polarną. Teraz obracamy lunetką biegunową i dopasowujemy wygrawerowane symbole gwiazdozbiorów do widoku nieba. Podłączamy zasilanie napędu osi rektascensji i już mamy teleskop gotowy do robienia zdjęć obiektów. Parametry ekspozycji dobieramy doświadczalnie w zależności od obiektu i teleskopu. Kolejne, bardziej zaawansowane kroki w astrofotografii, zarówno Układu Słonecznego oraz obiektów głębokiego nieba, omówimy w kolejnych częściach filmu. Pogodnego nieba!